Teraz walka z bossem, którego właściwie nie ma. A co to będzie? Zobaczmy. Naszym celem jest tutaj tylko wytrzymanie z tymi wszystkimi robokurami i zaczekanie, aż trąbki oraz klucze do nas przylecą, bo po prostu wiatr je spycha przez te tunele. Nie jest to wcale takie łatwe, chociaż czasami się uda nawet bez straty ani jednego życia, a czasami pechowo jedno po drugim można stracić. No i jak widać, bossa po prostu nie ma, tylko walczymy z robokurami i oczekując, aż dwa klucze przylecą. Podążają tam, wiatr je pcha cały czas do nas. No, jak tam idzie? Jest już jeden. Drugi też już jest, czy jeszcze nie? O, już blisko. Jest i drugi klucz. Ach! Zniszczone. Zielone wielkie robokury. No to teraz już nie będą wylatywać nowe kury, to tych czemu by sobie nie poniszczyć? No okej, to wszystko. No i tak, teraz wchodzimy oczywiście tu, gdzie się otworzyło przejście. Żadnego bossa nie pokonaliśmy, ale tutaj dwa Devil One czekają. I jeszcze dodatkowo dwie wielkie zielone robokury i kilka mniejszych. No to co? Niszczymy! Ach, ale to było nieprzyjemne. No cóż. No okej. Po pokonaniu wszystkich, a szczególnie Devil One'ów, pozostaje już tylko udać się do mety. Udało się chyba nawet bez straty życia tą walkę zaliczyć. No to co? Boss właściwie już za nami, którego nie było, ale Devil One'y pokonane. To jest najważniejsze. Więc została już tylko jedna runda w tym Roosterlandzie i w całej serii 5 Roosterlandów. Czyli poziom bonusowy, jak to ostatnio bywało chyba w czwartym i trzecim również. No więc do usłyszenia w bonusiku w następnym odcinku.